Kiedy w Grecji i Chorwacji skończy się sezon, a Ty nie możesz doczekać się już wiosny, wybierz się na Wyspy Kanaryjskie. Tutaj wiosna trwa cały rok. Rejs rozpocząć możesz w malowniczej marinie Rubicon, położonej na południowym krańcu Lanzarote.
Warto poświęcić trochę czasu i zwiedzić wyspę. Można wynająć samochód na jeden dzień, bo to w zupełności wystarczy na to, żeby zobaczyć jej główne atrakcje. Fascynujące krajobrazy tej wyspy naprawdę są tego warte. Świetnym punktem wypadowym do takiej wycieczki jest urocze Puerto Calero. Na Lanzarote i inne wyspy kanaryjskie bez trudu dostaniesz się samolotem. Samoloty latają z głównych lotnisk Polski kilka razy w tygodniu, a ceny biletów są naprawdę przystępne. Podobał Ci się nasz film? Daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał.